Cześć, zapraszam cię.
Cześć, dzień dobry. Cześć, Karolina. Hej.
Zapraszam cię.
To ja tu się ten... Pokazuj, gdzie masz szafę. Pokazuj, co tam masz.
Zobaczymy, co tam błyszczy przede wszystkim, bo mnie tylko błyszczy i tylko wyłącznie błyszczy. Moje ukochane złoto jako pierwsze muszę ci pokazać.
To jest twoja ulubiona bluzka.
Tak, to jest moja ulubiona bluzka, to jest idealna opcja na imprezę, na jakieś wyjścia, ale też do sesji zdjęciowych jak najbardziej się przydaje.
Widzę, że lubisz kratę. Masz na sobie bluzkę w kratę. Tutaj kolejna.
Tak, tak, krata jest...
I następna.
E... Zgadza się.
Trochę koloru. Właśnie taki mocny kolor nawet lubisz, widzę.
Tak, ja, nie, ja lubię się wyróżniać.
Nie jesteś szarą myszką.
Nie, na pewno nie.
To ładne, to trochę takie... O, trochę pod sesję zdjęciową bym powiedziała.
Tak, ja w tym miałam zdjęcia robione.
No to jest bardzo ładna rzecz, tylko właśnie dla mnie ona jest zarezerwowana na sesję zdjęciową, a nie na życie.
Myślę, że tak. Są dżety, ale w tym roku też odkryłam sukienki. Zaczęłam robić wywiady, reportaże i tam już do niektórych sytuacji było to wymagane, żebym wyglądała jak kobieta, a nie jak taki dzieciak.
A tak się czujesz, że wyglądałeś dotychczas jako dziecko?
Tak.
Poszukamy tej kobiety.
Bardzo się cieszę.
Co jest tutaj na dole?
Yy, tak.
Tu są spodnie. No, to jest taka długość, powiedziałabym.
Ja jest odważna.
Odważna, minimalna nawet.
Tak, a ja bardzo lubię kolory i bardzo lubię motyw morski.
No, widzę, że w ogóle się nie boisz eksperymentować.
Nie, nie, totalny luz.
Nie no, hit.
One są, one są genialne od dziecka.
Rodeo. Nie no, nie ma tutaj w ogóle nic klasycznego w tej szafie, widzę.
Nie.
Każda rzecz jest e, spektakularna po prostu. O, następne wiązania.
Tak jest.
Ja tu w szafie widzę przede wszystkim bardzo dużo wzorów, mocny kolor i dużo błyskotek.
Zdecydowanie. Cała ja po prostu.